Radio Kraków.
Najnowszy tomik, tomik Czytnik linii papilarnych, ukazuje się po pięciu latach. W tym czasie to nie jest tak, że pani nic nie robiła, bo wydała pani i, i prozę poetycką, jest pani cały czas aktywna i wszędzie obecna, ale wiersze, do wierszy wróciła pani po pięciu latach. Jak, według jakiego klucza dobierała pani wiersze do tego, do tego tomu?
To trudno powiedzieć, bo y, y, w zasadzie bez żadnego klucza pisałam te wiersze, a potem próbowałam je ułożyć w całość. Muszę się Państwu przyznać, że tytuł miałam już wcześniej. To znaczy ten czytnik linii papilarnych był dla mnie pewnym symbolem. Z jednej strony to biometryczne zabezpieczenie jako symbol czasów, w których żyjemy, a równocześnie linie papilarne jako coś bardzo osobistego, jedynego. I wiedziałam, że połączenie tych dwóch rzeczy razem y, będzie, bar- będzie świetnie obejmować y, te wszystkie wiersze, które są w tym tomiku. I mm, nie miałam jeszcze wiersza, czytnik, miałam mm, szkic jedynie. I długo pracowałam nad tym wierszem, bo, bo gdzieś fascynuje mnie z jednej strony, mnie przeraża, z drugiej strony mnie to wielkie państwo świata pod tytułem Facebook fascynuje oczywiście.
Też pani jest obecna na Facebooku.
No, jestem taka obecna w zasadzie, Sebastian Kudas prowadzi moją stronę, a ja od czasu do czasu y, tylko zabieram głos. Y, raczej jestem trochę zdys- zdystansowana <laughs> do, do tych mediów.
Lubi nas Coca-Cola, Ronaldo i papież. Całujemy się z miliardami ust.
No tak jest, prawda? Coś takiego, jest pewna anonimowość, jest, niby są takie dosyć powierzchowne kontakty, przyjaźnie. Tam są na przykład ludzie, którzy zaczynają dzień od dzień dobry, witam, ten i potem dobranoc, puszczam wam jakąś pieśń okolicznościową, żebyście świetnie spali. Znaczy to jest dla mnie trochę niepokojące, bo te zaprzyjaźnienia, te znajomości są no, takie dosyć pozorne, odległe. Znaczy mo- możliwe, że ja jestem z takiego pokolenia, że ja muszę mieć człowieka przed sobą i, i patrzeć w jego oczy.
Taki realny kontakt.
I ten taki troszkę, te nierealne kontakty, one oczywiście są wygodne, one służą do takiego, żeby się skrzyknąć, żeby coś o sobie powiedzieć, że ludzie mają takie potrzeby w tym, w tym takim wrzasku cywilizacyjnym, żeby się przebić. No nie wiem, na ile, na ile ich słychać, prawda?
Ale to tylko ułuda i pozór.
Trochę tak, trochę tak, ale gdzieś te takie małe rodziny się, przyjaciół się za, zakładają się na tych forach internetowych. No może to jest jakaś ucieczka od samotności.